Postanowiłem, że dokręcę jeszcze jeden test. Test dla dwóch mikrofonów, które moim zdaniem były no, najlepsze z testu trzech mikrofonów. I może podłączę jako pierwszy mikrofon Natec.
Ok, ale o co chodzi? Chodzi o to, że chciałbym sprawdzić, jak te mikrofony się zachowują dla odległości dalszych niż dwadzieścia centymetrów. Ponieważ youtuberzy zwykle, a nawet zwykli ludzie, nie, trans-, nie nagrywając, nie nagrywający niczego dla YouTube'a, na YouTube'a, e, mówią do nich raczej z, z większej odległości niż dwadzieścia, dwadzieścia centymetrów. E, raczej z odległości rzędu pięćdziesięciu do siedemdziesięciu centymetrów. No i wypadałoby sprawdzić, ile dźwięków te mikrofony łapią z, z takich dalszych odległości i jak, jak, jaka jest charakterystyka ty, tego dźwięku, czy to, czy to ile jest tonów wysokich, ile jest e, głosek syczących, kłujących, czy może mniejsza ilość, czy może ta sama ilość. E, ok, to teraz mam tutaj gdzieś naszykowany test, tekst, ta definicja, która była wcześniej. Jeszcze raz zmierzę sobie odległość. I teraz to będzie jakieś, teraz to jest jakieś sześćdziesiąt centymetrów od obu mikrofonów. Ehm, dobrze, to może ta definicja. Mikrofon. Przetwornik elektroakustyczny służący do przetwarzania fal dźwiękowych na zmienny prąd elektryczny. Słowo mikrofon po raz pierwszy pojawiło się w słownikach pod koniec siedemnastego wieku, oznaczając mikro-, instrument zwiększający głośność dźwięku, czyli trąbkę przystawioną do ucha. Pierwszy mikrofon został skonstruowany w tysiąc osiemset dwudziestym siódmym roku przez Charlesa Wheatstone'a. Jednak pierwsze mikrofony, tak zwane mikrofony kwasowe, które pojawiły się w latach siedemdziesiątych dziewiętnastego wieku za sprawą Graya i Bella, wykorzystano w początkach telefonii. To był mikrofon Natec. No to teraz zmienimy od razu, po co przeciągać, na mikrofon Tracer.
Ok. I zmierzę sobie odległość, żeby była podobna. Ok. Około sześćdziesiąt centymetrów. I ym, ta regułka, ta definicja. Mikrofon. Przetwornik elektroakustyczny służący do przetwarzania fal dźwiękowych na zmienny prąd elektryczny. Słowo mikrofon po raz pierwszy pojawiło się w słownikach pod koniec siedemnastego wieku, oznaczając instrument zwiększający głośność dźwięku, czyli trąbkę przystawioną do ucha. Pierwszy mikrofon został skonstruowany w tysiąc osiemset dwudziestym siódmym roku przez Charlesa Wheatstone'a. Jednak pierwsze mikrofony, tak zwane mikrofony kwasowe, które pojawiły się w latach siedemdziesiątych dziewiętnastego wieku za sprawą Greya i Bella, wykorzystano w początkach telefonii. Ok, to by było na tyle, nie przeciągając. Być, być może wrzucę ten filmik również na YouTube'a, albo go kręcę dla siebie, jeszcze nie wiem. Także to się jeszcze okaże.